Witajcie kochani, z tej strony DreSik i dzisiaj słów kilka na temat eventu, który wprowadzili. Tak jak mówiłem wczoraj, powiedzmy, udało mi się przewidzieć. Zrobili event Ciupas Ordynus, event z bohaterami. Obstawiałem w ten sposób, że tak to uczynią. Dlaczego? Dlatego, że mają jak gdyby schematy, mają grafiki, mają tutaj jakieś tam, nie wiem, powiedzmy skrypty, czy na jakiej to tam zasadzie robią. Więc tylko po prostu odgapili. Nawet widzicie, pudełka takie same mają animacje, tam nie wiem, może jakiś guzik jest innego koloru, ale generalnie to się nic nie różni. Z awatarem też się nie wysilili. Jak zobaczycie, to jest taki jakiś ten, poprzednich tych awatar nie był wiele inny. Ten chyba pierwotny, co się tam wygrywało, to było coś takiego. Czekajcie, zaraz go gdzieś namierzymy. A, tu pewno nie będziemy mieli, bo tu nie wygraliśmy. Okej, może też tak być. O, taki tam był byle jaki. Tak czy inaczej, no, ten pamiętny jest. <laughs> O, tu jest ten. O, taki był. O, no to tutaj jest taki jakiś ludek z mieczykiem, a teraz jest jakiś inny, podobny, ale dobra. Słów kilka Dresika na temat tego, jak ja to widzę. Ten event no jest dużo bardziej pay to win jak ten drugi, czyli ten z bohaterami. Dlaczego? Bo tu praktycznie wszystko można kupić za szmaragdy. No i niestety, czy to artefakty, czy jakieś inne, to te oferty nie są całkiem takie od czapy, nie? Może tutaj 40 tysięcy eliksirów, jeżeli na jedną postać potrzeba milion, no to tłumaczyłem, że to może jest kropla, ale za 7 dych macie 10 tysięcy szmaragdów, 1000 punktów VIP, więc zaliczą wam tam jakieś zadania, możecie tam sobie poszukać jakichś innych, tutaj załóżmy ze skrzynkami, to jest tutaj 1500 łącznie tych pieczęci, to jest też całkiem przyjemne, ze skórkami, no to wszystko jest tam za 75 zł. Niestety, to wszystko możecie kupić i później za to zupgrade'ować wasze postacie w evencie. Więc tak jak widzicie, załóżmy na moim przykładzie, gość już ma 70 tysięcy, prawie 65 pierwszego dnia, a to i tak wam powiem, że to jest pikuś. Poprosiłem kolegę, co ma już wszystko zrobione, on ma tytany na maksa i jemu na starcie, dzień dobry, zaliczyło wszystkie misje tutaj, wszystkie po kolei tam miał pozaliczane. Tutaj macie przykładowo z levelami tytanów, 100 poziomów.
Miał wszystkie wylewelowane na maksa, więc wszystkie misje mu zaliczyło. Możecie sobie policzyć te wszystkie punkty, ile tam jest, ile możecie mieć na samym starcie tego punktów. Tak jakbyście zrobili wszystkie misje te, oprócz VIP-a i oprócz wydawania kulek chyba. Ale artefakty ma wszystkie, czyli wszystkie te misje ma zaliczone od razu. Szmaragdów mu nie zaliczyło, kulki no to otwiera tak jak my, ale to zadanie ma całe do spodu zrobione, to ma całe do spodu. No i siłą rzeczy tutaj też jest jakiś tam progres. Jak widzicie, mi się wszystko świeci, nie otwieram tego, nie pokazuję, że ja umiem, nie chcę się pojawić pierwszego dnia na arenie gdzieś tam wysoko. Zrobiłem sobie tyle, co potrzeba, 3000 punktów, tam kliknąłem dwa razy level bohater tego tytana i tam podskoczyły punkty. Ale co wam mogę powiedzieć? W mojej ocenie ciężko będzie wygrać takim gościom jak ja, który nie wydają, tylko sobie ciułają surowce. 60 tysięcy więcej niż obecnie mam. Okej, no odebrałbym te wszystkie nagrody, zakładając, że ten pierwszy je odebrał. No to nie wiem, dostałbym tam 20 czy 30 tysięcy, no ale dalej by mi sporo brakowało. Oczywiście, można tam podpędzać szmaragdami, ja tu akurat mam deficyt. Można tam w inny sposób to się ratować. Ale summa summarum i tak ten, który wyda więcej szmaragdów, to wygra. W przypadku bohaterów to już nie ma tak oczywiście, bo szmaragdami jest ciężko itemy wypychać i tak dalej. To musicie mieć tam tą tutaj, jakoś to się tam nazywa, coś tam, jarmark czegoś tam, rzadkości czy coś. No i też tam jest ograniczona, tam nie wiem, możecie tam te 3 razy kupić czy coś takiego. Ja tego nie kupowałem, to nie znam tego, ale wiem, że tam jest jakiś limit. O, zobaczcie. Za 240 tysięcy szmaragdów można sobie totem kupić. A to numer, to nawet nie wiedziałem. Za 60 tysięcy 30 ruchów i tak, kryształki. 50 tysięcy za wzory. Boże, ty mój jedyny. 75 tysięcy za dar. Mhm, fajnie. I 50 tysięcy za... No, fajne oferty, ale nie dla mnie, jak widzicie. Mam dyszkę, to przynajmniej mnie nie kuszą mnie, nie? Te tutaj, no niestety muszę przyznać, że niektóre to są nawet nieźle wycenione, bo 10 tysięcy szmaragdów, nawet teraz jak jest promocja razy 5, przy moim VIP 12, bo z VIP-em to się zmieniają tam te współczynniki, ale 10 tysięcy szmaragdów, no to to jest powiedzmy tam 30 zł, czy no w tych granicach, nie? A tutaj macie za 70 zł jakieś tam inne te oferty. Jeżeli wy macie powiedzmy mniejszy VIP, nie macie takich tyle szmaragdów w tamtym sklepie, to te oferty są powiedzmy kuszące. Ja nie mówię, że one są dobre, bo nie są dobre, bo 28 tysięcy kamieni skórek to jest jak kichnąć. No ale jak ktoś jest na początkowej fazie, no to w ten sposób może ileś tam punktów sobie zdobyć.
Takich pomysłów, jak można w tym evencie coś tam próbować szarpać za darmo, po dresikowemu, czyli tak, wiecie, no, żeby nie wydawać szmaragdów czy tam złotówek, no to możecie rozważyć, co możecie rozważyć. Pierwsze, co możecie rozważyć, to podbijanie levelów tym postaciom młodszym, rozwijanie tych rzeczy, jeżeli macie te, albo ewentualnie tutaj za kasę, ewolucja za kasę tych tytanów. Tam, gdzie macie najwyższą ewolucję, powiedzmy tak jak tutaj, możecie sobie kupować, widzicie, to daje 271 postępów w tym evencie. W tym przypadku daje 400, jak już mam perfekcyjny item, widzicie? Oczywiście wyższy poziom jest, no ale różnica też jest spora, nie? Tutaj będę miał 5 milionów i dostanę 480 punktów. Więc w teorii hajsem można to tutaj podbijać. Im wyższy macie tutaj ewolucję tego itemu, tym więcej punktów się dostaje, nie? Tutaj macie, widzicie, 30 tysięcy tylko raptem wydam, sorry, 370. Ale 165 punktów, czyli 3 razy to kliknę i będę miał 480. Czyli tutaj wydam milion, a tutaj za tyle samo punktów muszę wydać 5 milionów. Gdzie to było? Tutaj, o. Za 5 milionów też dostanę 480 progresu. Więc rozwijanie tych niższych poziomów tutaj za kasę więcej da wam punktów do eventu. No ale wiecie, trzeba mieć kasę, no i jak widzicie, ewolucja druga, no to tutaj jest punktów niewiele, nie? Jak macie wysoką ewolucję, czy tam jakichś tych światła cienia, czy jakieś postaci, których nie używacie, tutaj zobaczcie, ja mam piątkę, tutaj już po 200 punktów dostanę za 300 tysięcy wydanego złota, nie? Więc coś tam można naszarpać, no ale wiecie, to jest pierwszy startowy evencik, no i trudno wyczuć, jak to będzie wyglądało później. Oczywiście znacie Dresika, ja muszę przynajmniej spróbować wygrać. Nie mówię, że wygram, bo już czuję tak z tyłu głowy, że ten event nie będzie fair. Bo nawet jak już będziemy na blisko, blisko, to ktoś może sobie kupić jakąś ofertę tutaj z tyłka i... Ale no wiecie, deweloperzy po to robią te eventy, żeby ludzie płacili pieniądze, a nie po to, żeby tam się Dresik dobrze bawił. Jak oceniam ten event? Jest jak turniej nocy. Też będzie ostatniego dnia zabawa. Pytanie, czy będzie ta zabawa dobra, czy średnia, to się okaże. Tutaj Charlie wrzucał filmik, co tam jest w tych skrzynkach. Całkiem jakieś tam przyzwoite rzeczy są.
Także nie są całkiem od czapy. Tam z tego co pamiętam to jest 2000 skórek tych tytanów. To są rzeczy do tytanów, tak? To są inne skrzynie niż te bohaterów. 2,5 tysiąca tych eliksirów i to jest do wyboru. To działa na tej samej zasadzie. 20 tego, 20 takich tylko dla światła cienia, tych takich innego koloru. To wam mówię z pamięci. Tak samo są jak te tutaj, też są do wyboru. Ten ma tutaj okrągły guzior, a tamten ma jakiś tam powiedzmy rąb, tak? Taka jest różnica. Czy nawet się nie postarali z tymi guziorami, żeby inne. No trochę ma inny. Ten ma taki powiedzmy rąb, tamten ma okrągły guzik. No to grafikę trochę poprawili, no. Któryś tam rozciągnął coś w Photoshopie i tak wyszło. Także widzicie, no troszkę przewidziałem, że będzie podobne. Powiem szczerze, że trochę mnie zaskoczyli, że aż tak podobne. No ale przynajmniej wiemy, czego się spodziewać, jest to liniowe. Smutne, że znowu 5 dni jest męki z tym. No a potem następne 5 dni będzie z bohaterami. No ale jakoś to będziemy musieli żyć. Także co? Nie przypalajcie się, spróbujcie jakąś korzyść uzyskać z tego eventu, który teraz jest. Kupcie sobie, nie wiem, esencji. Te eliksiry, tego za dużo nie wypada, wiecie. Lepiej jest to brać w mojej ocenie. Ale jeżeli nie macie perfekcyjnych tych, to to jak najbardziej. Jak wam brakuje trochę, żeby zrobić perfekcyjnego tytana, super tytana, to te pudełka też można rozważyć, jak najbardziej. Oczywiście później one są już bezużyteczne, ale jeżeli cierpicie, brakuje wam tam 180 i nie chce wam wypaść z kulki, kupcie sobie te pudełka, zróbcie sobie perfekta, będziecie mieli odhaczone, nie? Ja tak robiłem. Nie mówię, że to jest, wcale, broń Boże, że to jest głupie. To jest po prostu, chcecie mieć jakiś tam temat odfajkowany, tak jak załóżmy rozwijacie jakieś tam postacie, chcecie mieć 130 poziom, kupicie sobie tam, nie wiem, ileś tam tych eliksirków od expa, po to, że jak już macie 130 poziom, to już się czujecie, że przynajmniej jedna rzecz jest odfajkowana. Potem sobie robicie dopiero skille i tak dalej, nie? No i tak samo wam polecam robić z tym. Jak macie jakiegoś tam Hyperiona, jest prawie skończony, to go doróbcie. Ale nie kupujcie za wszystko tutaj, żeby sobie zrobić Hyperiona na tam, nie wiem, jeden level wyżej. To już lepiej sobie kupcie te pieczęci, żeby sobie artefakty porobić. Ja to robiłem zawsze w ten sposób, że wchodziłem sobie do tytanów, patrzyłem, ile mi brakuje, patrzyłem, którego mogę kupić tyle, żebym sobie zrobił o poziom wyżej.
Przykładowo, nie wiem, tutaj wchodzę, brakuje mi dokładnie 4000 tam z hakiem, nie? No to wchodzę sobie do sklepu, patrzę, czy da radę kupić te 4000 tych pudełek. Jak się dało, to kupowałem. Zamykałem oczy, kupowałem to wszystko, żeby zrobić ten. Ewolucję klikałem, zobaczcie. Ewolucja tutaj daje 8000 punktów. To jest tyle, co ja mam łącznie punktów dzisiaj zdobyte. Za jedno kliknięcie ewolucji na itemie. Tu macie 6800, bo jest trochę niższy poziom, tak? Tu jest 90 poziom, tu jest 80. Więc no na pewno to Wam pomoże w rozwoju tytanów, ale też punktów też daje spoko. Jeżeli oczywiście mielibyście taką możliwość, możecie też spróbować z progresem. No, gdzież to jest? O tu. Tu z progresem. Wiadomo, <laughs> ewolucja daje dyszkę. No ale tam level po levelu tam 190 też daje, nie? No nie jest to może jakiś tam super, hiper miejsce do robienia punktów, no ale tam zawsze coś tam możecie, jak macie jakiś tam totem niskiego poziomu, to coś tam możecie naklikać i coś tam sobie możecie podbić. Ale to bym zostawił wam, powiem wam na koniec, nie? Jak już będziemy finiszowali ostatnią nockę, żeby było gdzie tam punkty robić. Jeżeli macie jakiś totem niezamontowany, to poczekajcie sobie z nim, nie? Widzicie, no przy 130 poziomie daje dużo punktów, ale przy 90 już daje tylko 3000, nie? Więc no co, no jak ktoś ma tytany powiedzmy rozwinięte jak ja, przykładowo ja nie mam jakiś tam super hiper, nie? Ale mam około 80 poziomu, no to z 80 poziomu to trzeba jeszcze tam 6000, ale już z 85 już potrzeba 7, a tam nie wiem, z 90 już potrzeba, 5 już trzeba prawie ponad 11. No i zrobić ileś tam poziomów tego, no to nie jest łatwo, nie? No i dlatego, no, ja levelowanie tytanów raczej odpuszczam. Zastanawiam się jeszcze tylko nad kamieniami skórek tytanów, bo tego można, <clears throat> powiedzmy, zrobiłem już 40, żeby mieć oba eventy zaliczone, ale powyżej, czekajcie, gdzie to jest? Skórka tytana, oto. Powyżej, już zobaczcie, za 20 dostanę tylko 500 i 5 tych pudełek. Z 5 tych pudełek mogę odzyskać 10 tysięcy tych skórek, bo te pudełka tam po 2000 skórek tytanów dają, z tego co pamiętam. Więc no niby coś by mi tam zwrócili, no ale 40 razy podbić, żeby dostać tych pudełek kilka i kilka punktów, no to to jest już tylko i wyłącznie w momencie, kiedy będzie mi tu brakowało jakiegoś jednego, żeby zrobić kolejne zadanie, nie? Żeby dostać jakiś tam, nie wiem, myślę, że tak do 35 poziomu uda mi się dojść. Do 40 jest wątpliwe. No jak będę o jedno bliżej, no to powiedzmy będę tam się sadził. Ale tak jak sobie popatrzycie, zalogować to jest prosto, zdobyć VIP to jest Niemożliwe w moim wypadku. Awansuj tytan, nowy artefakt, to bez problemu zrobię, tylko nie chcę wszystkich pierwszego dnia robić. Dlaczego? No bo jutro też potrzebuję 3000 na czymś nazbierać i sobie będę po prostu rozwijał artefakt. Dlaczego jest to dla mnie łatwe do zrobienia? Zobaczcie, ja mam artefakty czwarty, drugi, trzeci poziom. To jak tylko się zabiorę za te artefakty, to tutaj z końca, to bez problemu to zrobię. Więc na początek sobie wezmę, gdzieś tutaj spróbuję porobić te, na których mi zależy, a końcówkę zrobię tamtymi. Prawdopodobnie tak zrobię. W evencie nakupowałem tych eliksirów, widzicie, mam tego sporo, tej esencji, więc myślę, że bez problemu będę sobie mógł to zrobić. Tyle tylko, że jeżeli zacznę klikać, powiedzmy tutaj poziom kolejny, to macie plus 240 za poziom. No i nie chcę się dzisiaj wypstrykać za dużo w tym evencie, nie? Jutro jest też dzień, pojutrze też jest dzień, pojutrze też jest, także wiecie, na spokojnie. Zobaczcie, 3000 dziennie trzeba robić, żeby dostać te nagrody. Nagrody swoją drogą są całkiem przyzwoite. Jak na takie, wiecie, durne klikanie, 2000 kamieni skórek tytana, to normalnie grając to trzeba naprawdę długo zbierać. Nawet z żółwie ninja, jak macie te, jak to się tam, kanały, włazy, kanały, to tam dostajecie po stówkę tego, a tutaj macie 2000 za zrobienie byle czego każdego dnia. Także to jest akurat całkiem w porządku. No ale nastawianie się na super sukces w tym evencie, no może być dla was kosztowne. Takie jest moje zdanie. Ja mówię, ja jak dostanę, nie wiem, tam drugie, trzecie miejsce, to będę bardzo dobry, będę bardzo zadowolony. Oczywiście będę atakował pierwsze, ale no liczę się z tym, że to nie będzie równa szansa i nie będzie to równa walka. No ale pocieszam się jeszcze tym, że może on już odebrał wszystkie nagrody i no zaraz dostanie zadyszkę. No jak nie dostanie zaraz zadyszki, no to będzie smutek, nie? Jak ktoś tam zrobi, nie wiem, 120 czy 150 tysięcy w Tytanach, no to nie będzie najmniejszej szansy, żeby DreSik dojechał, nawet jakby się bardzo spocił i bardzo tutaj napinał, nie? Ale te 60 tysięcy to myślę, że jakbym odebrał te wszystkie nagrody, porobił tam te artefakty wszystkie z góry na dół, to jeszcze może by tam coś się naciułało. Zawsze w każdej chwili, zobaczcie, ja sobie zrobiłem jeszcze taki bufor. Wszystkie te monety, które po otwieraniu tych mam, zobaczcie, mogę już 100 milionów sobie zabrać hajsu, ewentualnie 200 tysięcy tych eliksirów tytana, ale wiecie, że szykujemy się na kolejny tydzień, tak już bardziej na poważnie jak z tym, więc na razie póki co nie przetapiam, wszystko sobie jest na stand-by'u. Uspokajam kolegę któregoś tam, skórki już odebrane tytanów, ale tutaj jeszcze cały czas DreSik duma, czy jest wystarczająca pokusa, żeby tu zajść. Mamy jeszcze 4 doby na tą mapkę, także tyle. Taka jest moja opinia, jeżeli chodzi o ten event. Niestety, Wszystko wskazuje na to, że tutaj już będzie rządził portfel, tutaj przygotowania, jakieś patenty będą mniej ważne, jak brutalna ekonomia i wzmocnienie sobie ktoś tam kupi i będzie tyle oferta, jedna, druga, trzecia. No i zawsze dostaniecie zadyszkę, nie? No, <laughs> zobaczcie, milion możecie sobie kupić esencji za tauzena. Elegancko, 80% zniżki. Elegancko. No to są takie pakiety dla, wiecie, nie, dla zamożnych. No dobra, tyle z mojej strony. Drugi event, to tutaj już żeśmy porobili tyle, co żeśmy mogli porobić. Przerobiliśmy to, co mogliśmy przerobić. Tutaj kupowaliśmy wszystko z tego za to. No, jeszcze sobie jedno kupimy, pach. No i 200 zostało. I za te 200 nie zrobimy nic. Trudno, uhaha. Przerobi nam się to prawdopodobnie, o ile dobrze pamiętam, na jakiś taki ten, no takie coś. A nie wiem, zobaczymy, na co się to przerobi. Na jakieś pudełko się to z reguły przerabiało. Ale to wiem, nie, no nie ma jakiegoś większego znaczenia, jakie by to pudełko nie było. Jak jest jedno, to nic nie da. Jeszcze mnie kusiło, żeby wydać 5000 szmaragdów. To bym wtedy zrobił kolejny breakpoint, 10 tysięcy punktów, 10 tysięcy punktów. No to razy 4 to by było 40 tysięcy tych, tak? No, No nie wiem, nie wiem. Ja na razie tutaj mam bardzo biednie, jeżeli chodzi o szmaragdy. A wiecie, że jestem skąpy i nie mam zamiaru ich kupować. Więc no, jest jak jest. W każdym razie, jeżeli macie skończone tytany, zalicza wam z automatu te wszystkie misje, które macie do zaliczenia. A jak nie macie skończonych, no to męczycie się tak jak DreSik. Czy to jest fair? Nie wiem. Ale na pewno osoby, które mają skończone tytany <laughs> w pełni, no to nie mogą się tu pobawić za mocno. To jest dla nich tylko zdobądź VIP, wydaj szmaragdy. No to co to są za zadania? 150 tysięcy szmaragdów do wydania. No, jeszcze jakby się te eventy jakoś nakładały z tym turniejem nocy dla heroesów, no to jeszcze może taki, co tam ma tytany skończone, może z tymi przynajmniej by mu zależało na to, żeby tych bohaterów coś tam wydusić. Ale z drugiej strony może i lepiej, że się nie nakłada, bo jeszcze bardziej by to było patologiczne. No nic to. Obserwujcie, patrzymy, co się będzie działo i będziemy raportować na bieżąco. Trzymajcie się ciepło. Do następnego. Pa.